Jest niedziela. Pada deszcz. Sklepy zamknięte. Zrobiłeś sobie kawę, ale zjadłbyś do niej coś słodkiego. A nic nie masz. I co robić, myślisz? No jak co robić? Keto placki! Moi drodzy, pyszne, najlepsze, najprostsze, najbardziej ketogeniczne, najsmaczniejsze, niskowęglowe placuszki, leniuszki. Moi drodzy, ostatnio na Instagramie szczuję was takimi plackami dość często, bo jak wiecie, lubię placki, a dzisiaj pokażę wam, jak zrobić moje ulubione placuszki, leniuszki. Zapraszam! Ok, do jednej takiej porcji, powiedzmy, do kawy potrzebujemy naprawdę niewiele składników. Ja nie będę tego ważył, bo każdy z was sobie sam poważy i sprawdzi. Mam tutaj mąkę migdałową i tej mąki migdałowej wezmę dosłownie jedną, takie dwie, dwie łyżki, bo nie potrzebuję więcej. Chcę zrobić sobie tylko kilka placków do kawy. Następnie biorę odżywkę białkową, izolat białkowy, e, taki z S F D, W P I Instant Iso Whey o smaku karmelowym. E, jedna łyżka, też dwie łyżki, tyle co mąki migdałowej. Przetrzepuję to razem. Dosypujemy proszek do pieczenia. Dzisiaj mam proszek bezglutenowy, ekologiczny. Taki jak widzicie, moja żona gdzieś to kupuje, firmy Anylon, nie mam pojęcia, gdzie to się kupuje. Dosypujemy tego proszku. Mieszamy suche składniki razem najpierw, one się lepiej wtedy połączą. Jeśli chcemy, żeby nasze placki były trochę słodkie, no bo chcemy mieć placki do kawy, to bierzemy erytrol, jedna, no dobra, jeszcze tak półtorej łyżki cukru, yy, cukru, erytrolu. Widać, że erytrol nie cukier, nie daje cukru, co wy. Mieszamy jeszcze raz suche ze sobą. Elegancko. I to by było wszystko, jeśli chodzi o nasze suche składniki. E, widzę, że mi się tu jednak zrobiło dość dużo tego ciasta i tak mimo wszystko. E, I zaczynamy dodawać składniki mokre. Ja dodam na razie tylko jedno jajko. Można dodać więcej jajek, ale dodajemy jedno, bo mam dość duże jajka ze wsi. E, dolewamy tak na oko śmietany. Ja mam akurat trzydziestkę szóstkę. Tak, trzydziestkę, taką gostyńską śmietanę. I teraz bierzemy, moi drodzy, najlepsze urządzenie we wszechświecie. Taką trzepaczkę. I lecimy z tym. Czujemy, że jest dość gęste, ale żwawo, mocno O tak, zaczyna to ładnie pachnieć, bo odżywka białkowa pachnie fenomenalnie, ta karmelowa. Jest jeszcze takie trochę klejące, bo daliśmy dużo odżywki, a mało tej mąki migdałowej. Dodajemy jeszcze trochę śmietany, żeby było bardziej takie lejące. Ja, moi drodzy, dodam jeszcze odrobinę oleju M C T. O, taką kapkę. I jeszcze wymieszamy to dobrze z olejem M C T. I voilà, moi drodzy, mamy gotowe ciasto na naleśniki. E, powiem wam, moi drodzy, że zakupiłem jakiś czas temu na Allegro taką oto patelnię. Patelnia na cztery miejsca takie. Ona jest bardzo cienka. E, tutaj jest powierzchnia grzewcza, e, indukcyjna i tutaj są te cztery mm, gniazda na cztery placki. I powiem wam, że to jest fenomenalne, bo to jest bardzo cienkie i te placki się na tym smażą doskonale i co najważniejsze, na tej patelni nie przywiera. Po kawałku ja robię takie coś, uwielbiam takie placki smażyć na maśle. Rozprowadzamy tłuszcz. No okej, nasza patelnia jest już rozgrzana i teraz powoli, niedużo, tyle. Tu jest proszek do pieczenia, to urośnie. Robimy cyk. Wlewamy w cztery miejsca. Nie wlewamy do pełna, bo potem to urośnie, zacznie nam kipieć, ubrudzi się cała patelnia. Przykrywamy, czekamy i tyle. Po około minucie sprawdzamy sobie, odkrywamy pokrywkę i widzimy, że nasze placki już są tutaj brązowe od spodu, ścięte lekko od góry. Przekładamy. Dlatego widzicie, nie leję pełno, bo potem łatwo mi włożyć moją łopatkę i zrobić taki manewr oto z tym plackiem. One są dość delikatne, ale trzymają się. Wyglądają w ten sposób. Moi drodzy, pyszne, można posmarować twarogiem, śmietaną. Wyciągamy talerzyk i nasze placuchy gotowe. Zobaczcie, jakie piękne, delikatne, puszyste, pachnące, naprawdę fenomeno do kawy. Ile robiłem te placki? Nie wiem, pięć minut nawet nie. Polecam, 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 polecam. Życzę smacznego. Niesamowite.